Cześć, z tej strony Dominik z MarsDev. Jesteśmy bezpośrednim importerem stacji multimedialnych do aut i dzisiaj przedstawię Wam nasz nowy produkt. Dzięki temu produktowi będziecie mogli cieszyć się w Waszych oryginalnych radiach Androidem, bez ingerencji w okablowanie ani w radio. Tak oto wygląda ten produkt. Mamy <clears throat> tutaj antenę Wi-Fi, można też podłączyć antenę G P S. Możemy włożyć kar-, włożyć kartę S D oraz kartę SIM, dzięki której możemy cieszyć się internetem oraz możemy go udostępniać użytkownikom znajdującym, znajdującym się w aucie. E, tutaj mamy też wejścia pod różne kostki. Jak widzimy, jest na U S B. I tutaj znajdują się, znajduje się okablowanie potrzebne do, do zamontowania tego boksa. Montaż jest naprawdę prosty. Dzięki tym kablom, które tutaj się znajdują, e, możemy to podłączyć między nasze oryginalne radio, e, a stację znajdującą się w schowku. Tak oto wygląda ekran naszego oryginalnego radia. Żeby przejść do Androida, możemy, możemy przejść do Androida na trzy sposoby. Pierwszym z nich jest przytrzymanie przycisku do komend głosowych. Jak widzimy, Android się włączył. Wyłączanie polega na tym samym, czyli też możemy przytrzymać i mamy już ekran od radia, od oryginalnego radia. Drugim sposobem jest przesunięcie trzema palcami z góry do dołu i tak samo wyłączamy. A ostatnim sposobem jest przytrzymanie przycisku menu. Tak oto prezentuje się interfejs naszego Androida. <clears throat> Mamy tutaj bardzo wiele aplikacji. Mamy sklep Play, dzięki któremu możemy zainstalować wiele różnych aplikacji, jak na przykład Spotify. Mamy również zainstalowanego Janosika, którego pokażę później. Przejdziemy teraz do puszczania muzyki. Radio posiada swój własny equalizer. Możemy tutaj puścić teraz Spotify'a. Jak widzimy, tutaj mamy equalizer, możemy sterować głośnością.
Za pozwoleniem sprawdź to, zanim Powiekami powiedz, co z twoimi sprawami.
I tu możemy zmieniać pojedyncze pasma. Zmiana tych pasm nie wpływa na zmianę ustawienia equalizera w oryginalnym radiu, ponieważ tutaj wszystko jest przekazywane przez A U X-a. Aby Android przekazywał dźwięk, musimy aktywować A U X poprzez V C D S-a i ustawić go w tych ustawieniach i następnie możemy, możemy słuchać muzyki poprzez tego Androida. E, dobra, teraz może przejdziemy do ważnej kwestii, mianowicie jeżeli słuchamy radia i przejdziemy do naszego Androida i włączymy nawigację, to dźwięk z powiadomień będzie puszczany tylko i wyłącznie z lewego przedniego głośnika, czyli tego znajdującego się najbliżej kierowcy. Wpiszmy tutaj na przykład rynek i zaraz Państwu zaprezentuję, jak to brzmi. Rozpoczynamy trasę i proszę słuchać.
Kieruj się na południowy wschód. E? Lewo.
Jak widzimy, dźwięk był tylko i wyłącznie z lewego głośnika. I też ważna uwaga, że dźwięki z nawigacji podczas grania oryginalnego radia będą puszczane tylko i wyłącznie z nawigacji, którą mamy ustawioną jako y, główną, czyli tą, którą znajduje się pod y, tym przyciskiem. Y, I to możemy zmienić w ustawieniach, mianowicie tutaj. Jak widzimy, mamy zainstalowane trzy nawigacje. Tutaj wybrana jest nawigacja Google Maps. I tutaj też możemy zmienić sobie na przykład między miksowaniem z dźwięku a zmianą. Mianowicie jeżeli słuchamy muzyki z Androida i puszczamy nawigację na Androidzie, to możemy zmienić na miksowanie, gdzie jedno się będzie przyciszać i w tym czasie drugie będzie mówić, albo na zmianę, gdzie podczas komunikatu wyciszana jest muzyka i słuchać tylko komunikat. Tutaj możemy zmienić głośność komunikatów, podczas gdy gra oryginalne radio. I możemy przejść do następnych rzeczy, jak działa YouTube. Jak widzimy, włączamy muzykę. Wszystko działa. Możemy przewijać. I tutaj możemy sobie wyszukać jakieś piosenki. Wyszukujemy. Jak widzimy, wszystko tutaj działa. Możemy sobie włączać inne piosenki. No tu niestety akurat nam reklama weszła. O. I tu też można pokazać, że z, z kierownicy możemy zmieniać poziom głośności.
Także wszystkie funkcje fabryczne zachowujemy. Przejdziemy teraz do, do menu głównego i pokażę, jak spersonalizować sobie ekran główny. Jak widzimy, możemy sobie przestawiać wszystko, gdzie chcemy. Możemy usuwać ikonki i dodawać sobie na ich miejsce inne, które akurat będziemy potrzebować. Możemy widgety również usuwać i tutaj możemy je dodawać z powrotem. Widzimy, możemy na przykład dodać sobie ze Spotify'a aktualną piosenkę, ale na to akurat nie mam miejsca na ekranie głównym. Powrócimy do tego zegara. Jeżeli chodzi o możliwość zamontowania tego Androida, to możemy zamontować tego boxa w autach po dwa tysiące czternastym roku z grupy V A G, takich jak Volkswagen, na przykład Touran, Passat B osiem, Golf siedem, Seat Leon, Ibiza, Skoda Octavia, Superb. W schowku mamy dwa wejścia U S B i przycisk, którym możemy w razie potrzeby wyłączyć boxa, odciąć mu zasilanie i ponownie go włączyć. Takie ponowne uruchomienie boxa trwa około trzydziestu pięciu sekund. I auto, i to radio możemy zamont-, to boxa możemy zamontować tylko jeżeli auto ma w schowku radio, czyli tutaj ten moduł. Warto też dodać, że Android podczas wyłączenia zapłonu i wyciągnięcia kluczyków nie wyłącza się, tylko przechodzi w stan uśpienia. Przez co po włożeniu stacyjki on jest od razu uruchomiony. I taki reset następuje dopiero po około godzinie nieużywania. Tutaj mogę teraz to zaprezentować. Jak widzimy, mamy Androida włączonego. Wyciągamy kluczyk, wkładamy go z powrotem i jak widzimy, Android jest dalej włączony. Jeżeli chodzi o grupę docelową, to jest to na pewno dobre urządzenie dla osób, które, dla których nie wystarcza radio oryginalne, które potrzebują czegoś więcej, na przykład właśnie internetu, bądź jakichś dodatkowych aplikacji, jak na przykład Janosik, czy też Spotify, YouTube. Teraz pokażę Państwu, że radio nie zatraca swoich funkcji oryginalnych. Po wbiciu wstecznego widzimy, radio przechodzi do sygnalizacji parkowania. Po wybiciu mamy sygnalizację ze światłami, którą wyłączamy tutaj tym przyciskiem i radio wraca do ekranu z Androidem.
W tym radiu możemy korzystać z internetu, ponieważ w Androidzie jest włożona karta SIM i dzięki niej korzystamy właśnie z sieci cztery G. Tutaj widzimy, są wszystkie powiadomienia. Możemy też wejść tutaj w ustawienia. Takie standardowe ustawienia jak w Androidzie. Jeżeli chodzi o, o system, to jest Android sześć. Mamy tutaj czterodzeniowy Cortex A siedem, dwa gigabajty pamięci RAM, szesnaście gigabajtów pamięci wewnętrznej. Reszta opcji to możemy zmieniać języki, konta w Google i tutaj mamy też, możemy sobie zobaczyć, ile mamy pamięci wewnętrznej, ile zajmuje każdy element. Tutaj mogę też pokazać, że Android Box korzysta ze swojej własnej anteny G P S, nie z tej fabrycznej. Antena ta została zamontowana tutaj pod kokpitem podczas montażu. Android ten korzysta z fabrycznego zestawu głośno mówiącego. Mogę tutaj pokazać to na takiej zasadzie. Włącz Spotify i widzimy, Spotify się otworzyło. Jeżeli chodzi o przechodzenie do takiego ekranu wyboru aplikacji, to po prostu trzeba przytrzymać ten przycisk odpowiedzialny za przejście do menu głównego. Tutaj możemy wyłączyć wszystkie aplikacje, które się otworzyły. Wchodząc do sklepu Playa możemy korzystać z bardzo wielu aplikacji. Możemy je pobrać. Jedną z takich aplikacji jest na przykład iPla, która pozwoli nam na oglądanie podczas dłuższej podróży jakichś ciekawych filmów bądź seriali. Oczywiście kierowcom tego nie polecamy, ale pasażerowie jak najbardziej mogą z tego skorzystać. Link do tego urządzenia znajdziecie w opisie filmu. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania, to śmiało zadawajcie je w komentarzach, na pewno będziemy odpowiadać. Zapraszamy też na naszą stronę, na naszego bloga. No i do usłyszenia w kolejnych filmach.